Dzień dobry, witam Starą Gwardię. Czuję się z Państwem jak ze starymi przyjaciółmi. Jest mi to bardzo miłe Państwa widać. Witać. Serdecznie witam również nowych, mam nadzieję, przyjaciół iBedekera i spacerów po Gdańsku i w przyszłości w Gdyni. Mam przyjemność zapraszać Państwa na spacery na łamach mojego bloga i bedeker kropka p l. Zapraszać na spacery po Gdańsku, które prowadzi przewodnik Aleksander Masłowski, które w przyszłości które po przyszł-, przyszłości po Gdyni będzie prowadziła Ania Pesz, licencjonowany przewodnik. Dzisiejszy spacer jest możliwy dzięki Gdańskiemu Oddziałowi Polskiego Zrzeszenia z...
Dwa inżynierów.
Zrzeszenia Inżynierów i Techników Sanitarnych, które reprezentuje pan Piotr Korczak. Zapraszamy tutaj do nas. Tydzień temu byłam, poprzednio byłam uprzejma nie udzielić głosu przedstawicielce miasta, za co bardzo przepraszam, dzisiaj już się poprawię. Proszę o dwa słowa przywitania, ale dwa, bo jest zimno.
Dwa słowa przywitania. Witam wszystkich.
No jeszcze, jeszcze parę poproszę.
To jeszcze, pa jeszcze parę. Nie, o zrzeszeniu nie warto. Nie, o zrzeszeniu nie warto, dlatego że ci y, ludzie związani ze zrzeszeniem wiedzą, jak zrzeszenie działa, jak funkcjonuje. Ja natomiast chciałem bardzo podziękować za to, że Państwo w takiej ilości tu przyszli, także nasi członkowie zrzeszenia. Mam nadzieję, że nie jest to ostatnie nasze spotkanie i będziemy mogli dalej się wykazać również pomocą w organizacji następnej. Dziękuję.
Teraz oddaję głos na dwie godziny czy na półtorej Aleksowi.
Tak, proszę Państwa, zgodnie z sugestią organizatora dzisiejsza wycieczka będzie nieco krótsza. A to ze względów pogodowych, jak się Państwo domyślają zapewne. Dzisiaj będziemy poruszać się szlakiem gdańskich zabytków techniki, oczywiście części tych zabytków, dlatego że gdybyśmy chcieli wszystkie zabytki techniki w Gdańsku obejrzeć, to by nam nie starczyło ani dwie godziny, ani podejrzewam, że dwa dni. Pójdziemy sobie taką trasą trochę inną niż zwykle, w ogóle nie zajrzymy na Długi Targ, w ogóle nie zajrzymy nawet na główne miasto, znaczy zajrzymy, ale z przeciwnej strony rzeki. I tak sobie będziemy to śledzić tą technikę właściwie od średniowiecza aż do współczesności. Zaczynamy nasz spacer w miejscu, gdzie skończyliśmy jeden z naszych spacerów, ten poświęcony przedmieściu. Zaczynamy na placu Wintera, jak mówimy przeważnie, bo tak jest prościej zapamiętać niż kolejny targ maślany. Targ maślany, jak sama nazwa wskazuje, służył do sprzedaży czego? Garnków, proszę Państwa. Oryginalnie w średniowieczu był tu sprzedawany nabiał, ale już później nazywało się to Topmarkt i sprzedawano, czyli targ garnkowy, i sprzedawano tutaj garnki, w ogóle wyroby garncarskie. To miejsce wiąże nas dzisiaj z historią gdańskiej techniki przez fontannę, która tutaj była, której nie ma.
Fontannę, która była ukoronowaniem procesu budowy w Gdańsku wodociągów i kanalizacji. Tą fontannę pamiętają ci, którzy byli na tym spacerze po Przedmieściu. Tak wyglądała, była neogotycka, stanęła tutaj pod koniec dziewiętnastego wieku i właśnie miała być upamiętnieniem tego długiego procesu przekształcania Gdańska z miasta średniowiecznego w miasto nowoczesne, którego największym promotorem w tym okresie, kiedy budowano gdańskie wodociągi i kanalizację, był nadburmistrz Leopold von Winter. I właśnie nadburmistrzowi Winterowi poświęcono ten plac, nazywając go Winterplatz, czyli plac Wintera. Winter to już powtórzę się, ale Winter to oczywiście Państwo wiedzą, że to znaczy zima po niemiecku, w związku z tym ten plac po drugiej wojnie światowej, kiedy tłumaczono nazwy niemieckie na polskie, został nazwany placem zimowym. Więc z placu Zimowego, proszę Państwa, ruszymy teraz ulicą Lastadia, na południe nieco, dlatego że chciałbym Państwu pokazać miejsce, gdzie był pierwszy w Gdańsku dworzec kolejowy wewnątrz murów i pierwsza w Gdańsku gazownia. No więc przejdźmy tam i tam sobie zaczniemy opowiadać już o konkretnych zabytkach techniki. Chodźmy. Przyszliśmy tutaj, żeby Państwo rzucili okiem na to miejsce, bo tu właśnie w połowie dziewiętnastego wieku został zbudowany pierwszy dworzec w Gdańsku. To był dworzec kolei jeszcze nie przelotowej, tak jak jest teraz. Gdańsk jest w tej chwili stacją na trasie. Wtedy był stacją końcową, a właściwie stacją boczną, dlatego że kolej została zbudowana z Berlina do Prus Wschodnich, do Królewca i dalej do rosyjskiej granicy. I ta kolej przebiegała przez Tczew. Gdańsk został pominięty w tym pierwszym projekcie od pięćdziesiątych lat tworzonym tej, tej kolei prowadzącej właściwie przez całą wschodnią część państwa pruskiego. I dopiero w pięćdziesiątych latach właśnie boczną odnogą startującą w Tczewie i kończącą się w tym miejscu podłączono Gdańsk do tej sieci kolejowej. Ten dworzec stracił na znaczeniu w momencie, kiedy powstały następne dworce, kiedy kolej połączono te trasy z południa i północy, kiedy powstał dworzec główny w Gdańsku. Ten dworzec od początku, właściwie od ostatnich lat dziewiętnastego wieku stał się dworcem wyłącznie towarowym. I taka właśnie była jego funkcja aż do czterdziestego piątego roku, kiedy w związku z tak zwanym wyzwalaniem został spalony i nigdy nie odbudowany. Tu po lewej stronie, gdzie stoją tojtoje, tu znajdowała się pierwsza w Gdańsku gazownia. Był to moment jeszcze przed wprowadzaniem, przed no właściwie takim powszechnym użyciem elektryczności. Wtedy głównym źródłem takiej rozprowadzalnej po mieście na przykład energii był właśnie gaz. Ta gazownia powstała w następnym roku po uruchomieniu dworca, czyli bardzo szybko połączono to niejako dworzec, gdzie można było dostarczać węgiel i gazownia, która ten węgiel przetwarzała na gaz. Jak Państwo sądzą, skąd ten węgiel przyjeżdżał do Gdańska?
Jeśli myślą Państwo, że ze Śląska, to się Państwo mylą. Ze Szkocji importowano węgiel. Około trzech tysięcy ton rocznie zużywała gazownia. No i błyskawicznie zaczęła sobie zyskiwać klientów. Około początkowo w tych pierwszych latach po uruchomieniu miała pięciuset odbiorców indywidualnych i mniej więcej trzysta lamp w mieście zasilanych gazem już uruchomiono. Gazownia w Gdańsku, ta właśnie gazownia numer jeden, bo taki, taką miała oficjalną nazwę, gazownia numer jeden przestała funkcjonować w roku tysiąc dziewięćset czwartym, kiedy otwarto gazownię numer dwa, która funkcjonuje do dzisiaj. Znajduje się na ulicy Wałowej, to Państwo wiedzą. Proszę Państwa, my jesteśmy w miejscu, gdzie jest most prowadzący na ulicę Chmielną. Tu się zaczyna Wyspa Spichrzów za chwilę. Ta stacja początkowo nie miała kontynuacji na Wyspę Spichrzów. Ta kontynuacja to dopiero lata osiemdziesiąte dziewiętnastego wieku, kiedy kupiectwo gdańskie, kiedy kupcy, korporacja gdańskich kupców postanowiła podłączyć Wyspę Spichrzów, która cały czas była, mimo przesuwania się portu coraz bardziej ku północy, ku Westerplatte, cały czas Wyspa Spichrzów była jeszcze w użyciu, cały czas Wyspa Spichrzów była tym ekonomicznym centrum Gdańska, więc postanowiono podłączyć ją do kolei. I właśnie mostem tym następnym, który tam widać, kawałek dalej jest most, na nim leżą już tylko podkłady, przejść po nim jest ciężko, bo nie ma żadnego poszycia, są tylko podkłady kolejowe. Tamtym mostem wprowadzono na Wyspę Spichrzów po raz pierwszy kolej. Parę lat później zbudowano ten most żelazny już o większej nośności i takimi właśnie dwiema nitkami tory kolejowe wchodziły na Wyspę Spichrzów, ale proszę Państwa, wchodziły bez lokomotyw. Dlatego, że lokomotywy potrafią iskrzyć. A to, czego się bano na Wyspie Spichrzów najbardziej przez wszystkie wieki wieków, to był pożar. W związku z tym te wagony na Wyspę Spichrzów wciągali, wciągały konie po prostu. Konie, a z czasem, no konie je wciągały bardzo długo właściwie, do drugiej wojny światowej były to konne i tego typu pojazdy. Dopiero w czterdziestym trzecim roku, czyli na dwa lata właściwie przed końcem istnienia Wyspy Spichrzów jako tego obszaru magazynowego Portu Gdańskiego, wprowadzono nowe rozwiązanie w postaci gąsienicowych ciągników. Zaraz za mostem po prawej stronie jest dziura w ziemi. Tutaj się znajdowały e, zarząd tej kolei, warsztaty, magazyny i tak dalej. Proszę zobaczyć, po tym nie ma najmniejszego śladu. Można się próbować czegoś domyślać w tych fundamentach, które są odsłonięte. A my pójdziemy sobie teraz właśnie na Wyspę Spichrzów, żeby się przyjrzeć kolejnemu zabytkowi techniki, jakim jest gdański spichlerz w ogóle. Obejrzymy sobie ten zabytek na przykładzie spichlerza Wisłoujście.